Do tragedii doszło rok temu w małej miejscowości Łąkorz, to gmina Biskupiec w powiecie nowomiejskim. Wówczas dwie piętnastoletnie dziewczyny wracały do swojego domu, jechały na rolkach. Było ciemno, wieczorową porą śmiertelnie potrącił je dwudziestoośmioletni kierowca. Obrażenia były tak poważne, że jedna z dziewcząt zmarła na miejscu, druga po kilkudziesięciu minutach reanimacji. Sprawa od początku toczyła się za zamkniętymi drzwiami. Dziś sąd zezwolił jedynie na ogłoszenie i upublicznienie wyroku.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy w Nowym Mieście Lubawskim, drugi Wydział Karny, po rozpoznaniu sprawy karnej orzeka karę łączną dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Chwilę przed rozprawą rozmawialiśmy z prokuraturą. O co oskarżyła Radosława G?
Prokuratura rejonowa zarzuciła oskarżonemu popełnienie dwóch czynów. Jeden czyn to spowodowanie wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym, gdzie kierujący znajdował się pod wpływem środków odurzających, oraz zarzuca kierowanie pojazdem, samochodem osobowym pod wpływem środków odurzających.
Droga Pani, ciężko mówić o satysfakcjonującym wyroku w tego typu sprawach, więc będziemy podejmować decyzję co do ewentualnego jego skarżenia po konsultacji z mandantem i pewnie po zapoznaniu się z treścią pisemnego uzasadnienia, jeżeli no, mocodawca wyrazi wolę złożenia takiego wniosku.
Jak on podchodzi do tego, co się stało przed rokiem?
Żałuję, droga Pani, żałuję. Wyraził skruchę, wyraził żal, przeprosił rodziny. Wiadomo, że nikt nie jest w stanie cofnąć tego czasu, a chyba tak jak on tego chciałby, tak nikt z nas.
Polskie Radio Olsztyn.